Cześć, witajcie kochani, z tej strony niemojewa. Mam nadzieję, że znajdziemy tu jakichś miłośników grozy oraz mrocznych historii. Dzisiaj zabiorę was w podróż po świecie najbardziej przerażających anime, które mrożą krew w żyłach i zostawiają ślad w psychice na długo po zakończeniu seansu. Jeśli jesteście fanami horroru, to przygotujcie się na prawdziwą dawkę strachu. Gasi światła, zamknijcie drzwi i wysłuchajcie się w szept mroku, kochani. Więc zaczynamy w ten sposób ranking top pięć najbardziej strasznych anime. Higurashi When They Cry. Na pierwszy rzut oka Higurashi wygląda dość niewinnie, kochani, kolorowe tła, urocze postacie, ale nie dajcie się zwieść, ta seria zmienia się w koszmar, w którym każda chwila przepełniona jest grozą oraz brutalnością. Akcja rozgrywa się w małej wiosce Hinamizawa, w której co roku dochodzi do tajemniczych morderstw. Keiichi, nowy uczeń, szybko odkrywa, że jego urocze przyjaciółki skrywają przerażające sekrety. Wraz z rozwojem fabuły widzowie zostają wciągnięci w spiralę paranoi, szaleństwa oraz makabrycznych wydarzeń. A dlaczego warto obejrzeć to anime, kochani? Ponieważ anime mistrzowsko łączy napięcie psychologiczne z brutalnymi scenami i nieoczekiwanymi zwrotami akcji. Jeśli lubicie klimaty niepewności oraz tajemnicy, to jest coś dla was. Moja subiektywna opinia to takie osiem na dziesięć. Na czwartym miejscu mamy anime Pupa. Anime Pupa jest to historia rodzeństwa, które zostaje dotknięte tajemniczym wirusem Pupa. Siostra Yutsutsu, czyli Yume, zmienia się w potwora, który pragnie ludzkiego mięsa. Aby ją chronić, brat pozwala jej pożreć własne ciało, co prowadzi do brutalnych i szokujących scen. Grafika w tym anime, kochani, jest mroczna, groteskowa oraz pełna niepokojących detali. Twórcy naprawdę zadbali o to, by każda scena budziła w widzu niepokój. A dlaczego warto obejrzeć to anime? Ponieważ jest krótkie, ale za to pełne szokujących scen i sugestywnej grozy. Pupa to historia o miłości, poświęceniu, ale i czystym horrorze. Moja ocena to takie osiem na dziesięć. Kochani, następnym anime będzie Another. Nowy uczeń Kouichi Sakibara trafia do klasy, w której panuje dziwna atmosfera. Wkrótce odkrywa, że nad uczniami ciąży klątwa. Co roku ktoś umiera w brutalny sposób. Główny bohater próbuje rozwikłać tajemnicę i zapobiec kolejnym tragediom, ale czy to w ogóle możliwe? Kochani, grafika w Another jest ciemna oraz pełna detali oraz mrocznej atmosfery, która świetnie oddaje klimat nieuchronionej śmierci. A dlaczego warto obejrzeć to anime? Ponieważ anime trzyma głęboko w napięciu widza, a każda scena śmierci jest brutalna oraz zaskakująca. Fani horrorów z pewnością pokochają atmosferę tajemnicy oraz grozy tego anime, a moja ocenka to jest takie mocne dziewięć na dziesięć. Następnym na naszej liście będzie Yamishibai. Każdy odcinek to nowa, krótka opowieść o duchach oraz klątwach, inspirowana miejskimi legendami. Fabuły są krótkie, ale uderzają w najgłębsze lęki widza, pozostawiając niepokój oraz pytania bez odpowiedzi. To świetna opcja dla fanów krótkich, intensywnych historii grozy. Każda opowieść ma swój unikalny styl oraz wciąga w świat japońskiego folkloru, a grafika w tym anime jest unikalna oraz przypominająca stare japońskie teatrzyki cieni, co to tylko dodaje serii tego klimatu. Moja ocenka tego anime jest to takie osiem i pół na dziesięć. Corpse Party. Grupa uczniów odprawia rytuał, który miał być niewinną zabawą, ale kończy się koszmarem. Bohaterowie zostają przeniesieni do przeklętej szkoły, w której rządzą duchy ofiar brutalnych morderstw. Każdy fałszywy ruch może oznaczać okrutną śmierć. Corpse Party nie boi się makabry, a każda scena śmierci jest brutalna i niezwykle realistyczna. To anime dla osób o mocnych nerwach, naprawdę, kochani.
Które nie boją się widoku krwi oraz psychicznej grozy, dlatego bardzo zachęcam, bo ja takie anime uwielbiam, a grafika w tym anime jest po prostu przerażająca oraz pełna makabrycznych detali oraz brutalnych scen. Myślę, że w następnym odcinku z brutalnymi scenami moglibyśmy tutaj z tego anime zaczerpnąć troszeczkę ducha, a moja ocenka tego anime to dziewięć i pół na dziesięć. I to już koniec naszej mrocznej podróży, kochani. Jakie anime najbardziej was przeraziło? Czy oglądaliście już któreś z nich? A może macie inne propozycje strasznych anime? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli podobał wam się materiał, pamiętajcie o subskrypcji, bo kolejne koszmary już na was czekają. Do zobaczenia w mroku. Yo. A i pamiętajcie, odcinek będzie teraz publikowany co sobotę.